Program Pierwszy Polskiego Radia, a Lato z Radiem, jak Państwo już wiedzą, ma pięćdziesiąt lat. Chłopaki, pozwolicie, że zabierzemy się z Wami na górę Żar?
Oczywiście jedziemy wagonikiem.
<laughs> Polskich Kolei Linowych. Łukasz Golec, Paweł Golec, Golec UORKIESTRA.
Dokładnie. Witamy pięknie, czołem, czołem.
Dzień dobry, kochani.
Słuchajcie, pięćdziesiąt lat Lata z Radiem to również też wasz kawałek historii, bo w tych trasach byliśmy niejednokrotnie przecież, ale też byliście gośćmi audycji. No i pewnie to jest też jakiś smak waszego dzieciństwa, mówię o samej audycji już i Lacie z Radiem.
Oczywiście, oczywiście, no słynny sygnał lata z radiem, oczywiście.
Po, Polka dziadek.
Dzia- dziadek Polka, grana na dętych instrumentach, również się ją da na puzonie Paweł zagrać, tak?
Oczywiście, że tak, da się, jak najbardziej.
No, no to musimy to sprawdzić u góry.
Okej.
E, ale oczywiście no, Golec UORKIESTRA od lat jest związana z, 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 po, z Polskim Radiem. Wiele, wielokrotnie koncertowaliśmy właśnie e, podczas trasy letniej, a dziś będzie wyjątkowy koncert, taki na, na górze Żar, że tak powiem, bardzo kameralnie, ale no też z pie, przepięknymi widokami, także z tego się bardzo cieszymy.
Hmm. My też się cieszymy i dzięki, że przyjęliście zaproszenie. Paweł, to jest właściwie trochę jesteście u siebie na dzielni, można powiedzieć, bo to jest
No tak.
Tak, tak, tak.
bardzo blisko.
To są nasze tereny, kochani, nasza ojcowizna, jak to się mówi. Tutaj się wychowywaliśmy, tu kawałeczek stąd są nasze domy rodzinne, kawałeczek jest nasza milówka, z której właśnie bracia Golec i Golec UORKIESTRA pochodzi. Także rzeczywiście tutaj spędzamy mnóstwo czasu i latem, i zimą, i jesienią, i oczywiście wiosną.
Czyli cztery pory roku, ale to jest Lato z Radiem. Co u Golec Uorkiestry?
No, no, no pomalutku coś tam się ruszyło, no, no pomalutku, pomalutku, no ale cóż, no pro, promujemy nową płytę cały czas Symfoetnik, e, także to jest jakby nasza jakby ta, taka, że tak powiem, e, na, na nasze najnowsze wydawnictwo.
Koncertujecie trochę? Mhm.
Pra, pracujemy oczywiście nad nowymi piosenkami, e, pracujemy nad nowymi projektami, też tutaj kilka takich ciekawych rzeczy się pojawia, zarówno w kraju, jak i za granicą, także no nie próżnujemy, no ale no póki co no w sierpniu troszeczkę więcej będzie tych koncertów, no lip, lip, li, lipiec jest taki spokojniejszy, no ale cóż, no jakby no nie gasimy ducha, działamy ostro, że tak powiem, no i, no i cóż, no wakacje mamy, także również byliśmy z dzieciakami troszeczkę od, od, odpocząć, trochę poz, pozwiedzać, no i także no, a dzisiaj, no cóż, wielkie wydarzenie.
Mhm. Mhm.
Mam nadzieję, że będzie się Państwu podobał ten ko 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 koncert, bo zagramy też również takie kompozycje, które powstawały w czasie pandemii.
W sumie
Mhm.
I, i przyjdzie czas, i Nie gaś ducha, i oczywiście W Nieznane y, piosenka, która też promuje właśnie nasz album Symfoetnik.
Mhm.
Także no, Jak również pojawią się te stare, sprawdzone, kultowe przeboje Golec Orkiestry.
I to wszystko zabrzmi oczywiście na Górze Żar, specjalny koncert, Państwo to będą mogli zobaczyć, bo będzie rejestracja wideo, będzie oczywiście audio, czyli program Pierwszy Polskiego Radia, tam premiera. Słuchajcie, to Symfoetnik to było pewne podsumowanie takiego waszego konceptu, który rodził się wiele lat tak naprawdę i to było takie spełnienie marzeń wasze, żeby to wszystko pokazać w takim wymiarze.
Tak, tak.
Dokładnie, symfoetnik, czyli muzyka symfoniczna i etniczna połączona w jedną całość, prawie stu muzyków na scenie, kilku znakomitych gości. Zaprosiliśmy do tego projektu, bo i Piotr Cugowski, B D O S, Gromi, e, następnie...
Andrzej Lampert, Kuba Bada, Krzysiek Trebunia, Tu, Tutka, podopieczni Fundacji Braci Golec, no, wirtuozi na instrumentach ludowych.
Zgadza się. I Orkiestra Symfoniczna Śląska.
No, no był plan, żeby zagrać kilka koncertów, no niestety pandemia pokrzyżowała, ale już wracamy do tych terminów i w lutym y, szykujemy trasę właśnie z Symfoetnikiem po Polsce w największych halach.
Mhm.
Tauron, Ergo, y, no największe hale, no będziemy o tym informowali.
Oczywiście.
Także cieszymy się z tego, bo jest to na, naprawdę no, coś takiego wyjątkowego.
W którą stronę pójdzie muzyka Golców? Bo ostatnio choćby przez współpracę z Gromim trochę unowocześniliście, czy też dodaliście nowych elementów do waszej muzyki. W którą stronę to pójdzie na nowej płycie? Łukasz.
No trzeba szukać, trzeba szukać, trzeba eksperymentować, trzeba zaskakiwać nie tylko siebie, ale i swoich fanów i słuchaczy.
A przede wszystkim połączenie tradycji z nowoczesnością, bo od początku nam to towarzyszy i myślę, że z nowymi bitami, z nowym, prawda, tak zwanym elekt-
Mm?
Brzmieniem.
elektrodensowym brzmieniem połączonym właśnie z naszym ludowszczakiem.
Mm?
Myślę, że to Golec Orkiestra już udowodniła i myślę, że ten kierunek jest bardzo dobry dla nas.
Oczywiście, a póki co no, nowe kompozycje powstają. Niebawem pojawimy się również w, w, w jedynce radiowej z tymi nowymi kompozycjami.
Słuchajcie, chyba dojechaliśmy, coś mi się wydaje.
Dokładnie tam już.
Tak.
No jesteśmy na górze Żar.
No to co? Jesteśmy na Górze Żar i tutaj już za chwilę koncert Golec Orkiestra. W tym pięknym miejscu pejzaż, krajobraz, wasza muzyka, wasza ojcowizna, jak powiedzieliście, to tutaj w tym szczególnym miejscu kolejna premiera na trasie Lata z Radiem. pięćdziesiąt lat nam stuknęło, wam trochę mniej, ale generalnie cieszymy się, że jesteście z nami.
Tak.
No i co? I zapraszamy na koncert, chłopaki.
Oczywiście, no to wychodzimy, moi drodzy, i jedziemy, jak to się mówi.
Miłego odbioru, do zobaczenia i do usłyszenia.
Hej, hej, wszystkiego dobrego.